Dzisiaj do omówienia mam takie dwa oscypki, czyli takie serowe produkty górskie. Jeden jest kozi, na pewno z koziego mleka, a tego nie pamiętam, ale chyba z krowiego mleka. Na pewno nie, nie jest to wędzony oscypek, tylko chyba jest krowi. No i teraz czas, żeby porównać smaki tych oscypków. Obydwa kosztowały osiemnaście złotych, takie kawałki. No i teraz właśnie trzeba sprawdzić, jak te oscypki będą się... O. Tak wygląda z bliska oscypek. O. Mm. Mm. Jest bardzo serowy i słony, ale wszystko w granicach rozsądku. W sumie tak oscypek ma smakować, takie ma mieć posmaki, ale jest tutaj bardzo wyczuwalna słoność tego. No ale jest to taka ikona górska. Od czasu do czasu można sobie dziabnąć takiego oscypka. Natomiast nie jestem chyba fanem oscypków. I drugi oscypek. Jest to oscypek ten kozi. Ten jest mniej waloro wyczuwalny, czyli jego smaki nie są tak wyraziste i mocne. Chyba jest lepszy trochę niż ten poprzedni. Też jest trochę słony, ale dużo mniej i dużo mniej serowatość jest wyczuwalna tutaj. Nie można powiedzieć, że jest bezwonny i bezsmakowy, na pewno nie, ale intensywność smaków tu jest dużo, dużo mniejsza. Przede wszystkim nie jest taki słony i według mnie chyba ten oscypek jest trochę lepszy. Mm.
Jest dużo lepszy, ponieważ w porównaniu do tego ten jest bar-, bardzo słony, ten jest mniej słony. Chyba mi tak trochę ten kozi lepiej smakuje. Aczkolwiek tego też fajnie było skosztować. Od czasu do, do czasu można. Oscypki na pewno powinno się łączyć z jakimiś innymi produktami. Na pewno nie są to produkty jadalne, którymi bym chciał się żywić samemu w sobie codziennie, bo ponieważ oscypki mają bardzo specyficzne smaki, bardzo.